Bóg jest wierny swojemu słowu, i o tej wierności w dzisiejszym kwadransiku ze słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze Słowem, e, który nagrywam ze Skierniewic. E, odpoczywam w domu, odpoczywam e, w końcu gdzieś będąc w Skierniewicach e, i mogąc e, trochę zwolnić, e, pooddychać na spokojnie i nigdzie się nie spieszyć. Także to jest naprawdę coś niesamowitego i niezwykłego. I od paru dni naprawdę cieszę się takim spokojnym życiem, którego długo już nie miałem. Wielu z Was pyta, kiedy plan na lipiec, kiedy plan na sierpień. Ja w wakacje będę głównie odpoczywał, będą pewnie pojedyncze wydarzenia, pewnie Tour de Poloń, które na początku sierpnia też wspólnie gdzieś przeżyjemy. Nie tylko emocje sportowe, ale też na nim na trasie. Po kolejny rok z rzędu chcemy. Poprowadzić modlitwę o uzdrowienie, ale to pewnie o tym później. Naprawdę, w wakacje trzeba odpocząć, nabrać sił i ruszymy pewnie po wakacjach dalej. A po ostatnim chwałamu, muszę Wam powiedzieć, dziękuję, że dzielicie się świadectwami, historiami po tym, co się wydarzyło, bo one spływają do nas już od jakiegoś czasu. Ja od razu po wydarzeniu usłyszałem świadectwo kobiety, która zaczepiła nas na rynku, kiedy szliśmy sobie na obiad. I podeszła do, do Marcina z naszej ekipy i powiedziała, że kiedy mówił słowo poznania o osobie, która ma jakąś, jakąś taką zaćmę, czy coś na oku, czy to była ona i ona obudziła się już też następnego dnia, sprawdzając co się stało, i to oko jest całkowicie zdrowe, i ona normalnie widzi, co było dla niej czymś wyjątkowym. Usłyszeliśmy kolejne historie świadectw po 15-16 latach bez spowiedzi, kiedy ktoś się wyspowiadał, oddał swoje życie Panu Bogu. Mieliśmy takie piękne też historie, kiedy osoby które fundowały wy fundowaliście też bilety niektórym osobom które nie było stać na to Karolina od nas też ze wspólnoty której bardzo dziękuję z podcastu uboga podcast możecie odwiedzić zobaczyć posłuchać sprawiała że można było te potrzeby zebrać z biletami i te, te bilety które wykupiliście można było oddać potrzebującym poszli też na ulicę, żeby rozdawać. I ktoś dał wtedy Uberowi, no znaczy nie Uberowi, tylko gościowi, który jeździł Uberem, jakiemuś z zagranicy w ogóle, też bilet na to wydarzenie. I myślał, że nie przyjdzie, a się okazało, że przyszedł i zobaczyli go zapłakanego na tym wydarzeniu. To było coś niesamowitego, jak wiele dobra się zadziało na Tarcińskiej Arenie 8 lipca we Wrocławiu. Także za to Wam wszystkim bardzo, bardzo dziękuję, że byliście częścią tego niezwykłego spotkania. Teraz mamy zadanie, żeby uwielbiać Boga w codzienności, żeby nasze życie było każdego dnia uwielbieniem Boga w naszych decyzjach, w naszych myślach, w naszych wspólnotach, we wszystkim, co robimy. Także do tego jesteśmy zaproszeni, a dzisiaj chciałbym z wami przeczytać fragment z Izajasza 55. Otwórzmy go na parę chwil. 10, 11 werset. Jest to czytanie z liturgii słowa z dnia dzisiejszego. I czytajmy wspólnie. Prorok Izajasz mówi tak, prorokuje. Zaiste podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocnie. Zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem, i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Przeczytam to słowo jeszcze raz. Zaiste podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią rodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem, i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Jak czytam ten fragment, przypomina mi się ten moment podczas chwała. mu, jeśli pamiętacie, kiedy Jeremy prowadził uwielbienie i podczas uwielbienia tak się bardzo otworzył, że kiedy przyjechał tutaj do Polski, nie wiedział trochę czego się spodziewać, czego oczekiwać, jak będzie wyglądało to, do, na co go zaprosiliśmy i tak dalej. I mówi, że zawsze, kiedy przyjeżdża do jakiegoś narodu, pragnie usłyszeć pieśń tego narodu, dźwięki, które wychodzą z ludzi, którzy się tu modlą, taki duchowy dźwięk, który niesie ta ziemia. I on powiedział, że to, co usłyszał tutaj, jest, jest pieśnią chwały, która wyjdzie do wielu narodów pieśnią chwały, która pójdzie do, do krajów Europy i, i do wielu innych narodów do wielu innych krajów i że to, co się wydarzyło, Jeremy powiedział, jest dowodem, to wydarzenie, chwała mu, jest dowodem na potężne Boże poruszenie, które ma miejsce w naszym kraju. To jest coś niezwykłego, niesamowitego, cudownego, co mogliśmy usłyszeć. Dla mnie szczególnie, wiecie, bo ten fragment, który czytam, przypomina mi te wszystkie słowa prorocze, które ja dostałem i dostawałem przez lata mojego życia. Kiedy pamiętam też, jak się modliłem jako szesnastolatek, mówiąc do Boga, Boże, nieważne za jaką cenę, jaką cenę przyjdzie mi zapłacić, ja chcę być w środku, w centrum tego, co przygotowałeś dla tego narodu, chcę być w środku przebudzenia, chcę być w środku tego, co będziesz czynił, czego będziesz dokonywał. I, i, I kiedy słyszałem tego, to, o czym mówił Jeremy, i byłem tak wzruszony tym, kiedy uświadamiałem sobie, że Boże, jestem w środku tego, co czyniłeś w tym narodzie, jestem w środku tego, co powołałeś, co zrobiłeś, co zacząłeś czynić, czynić, i nie jest to moja zasługa, bo powiedziałem to chyba w telewizji, kiedy, kiedy udzielałem wywiadu, że to wydarzenie i to, co się dzieje, jest dowodem na wierność Pana Boga, a nie na wierność moją względem Niego. Ja wiele razy przez te lata muszę wam przyznać, kiedy upadałem, kiedy grzeszyłem, kiedy po prostu zdradzałem Pana Boga swoim zachowaniem, nie raz, nie dwa, wracając do spowiedzi, mówiąc, że już nie będę, a ciągle gdzieś mi się to ta noga powijała. Wracałem ze szczerym sercem, ale to nie sprawiało, że czasami gdzieś od razu. Nawracałem się na tyle, że to było, to było trwałe. To był ciągły proces, ciągła walka. Zresztą wszyscy jesteśmy w ciągłym procesie i w ciągłej walce. I gdybym miał sobie powiedzieć, że ja byłem nieskazitelny przez te lata i, i, i powiedzieć sobie, że to jest nagroda za moją wierność Bogu, no, gdzieś byłem wierny na pewno. To nie jest tak, że nie, ale, ale to naprawdę jest nagroda za wierność Boga względem nas. I to jest tak, tak wielka prawda, że wszystko, co od Boga mamy, to jest z uwagi na Jego łaskę, z uwagi na Jego dobroć, z uwagi na Jego miłość, na Jego sprawiedliwość, na Jego e, dobro, a nie ze względu na nasze jakieś wielkie medale, które nosimy na swoich piersiach. Naprawdę, nie mamy się czym chlubić przed Bogiem, możemy chlubić się tylko Jego wiernością względem nas. Tak dobrego Boga mamy, który daje nam ze względu na Jego wierność, a nie ze względu na nasze dobre uczynki. To jest coś niesamowitego, wiecie. I, e, i nagle zaczęła wracać do mnie taka naprawdę lawina, proroc, które usłyszałem w swoim życiu, i uświadomiłem sobie, Boże, naprawdę w tym jestem, Twoje słowo, które wypowiedziałeś. Ono jest skuteczne, ono wraca, e, wydając owoc, nie wraca bezpowrotnie, jak czytamy tutaj. Które wychodzi z ust moich słowo, mówi Pan, nie wraca bezowocnie, zanim nie dokona tego, co chciałem, i to, co się wydarzyło, i to, co się wydarza dzisiaj w naszym życiu, i wierzę, co będzie się wy wydarzało, bo jest to dopiero początek wielkich dzieł, które Bóg czyni i dokonuje w Polsce. To wszystko, kochani, jest naprawdę dowodem na to, że On jest Bogiem wiernym. On jest Bogiem, który. Nie może się zaprzeć samego siebie. Kiedy wypowiada słowo obietnicy do nas, On sprawia i towarzyszy nam, i podpowiada nam, i pociesza nas, i trzyma nas za rękę, tak aby to słowo się mogło wypełnić. I chcecie dzisiaj zachęcić, że jeżeli w Twoim życiu dzieje się coś, co sprawia, że myślisz sobie Bóg o tobie zapomniał, a Bóg to już pewnie nie pamięta tego, co mi powiedział, tej obietnicy, bo jest tyle okoliczności, które są sprzeczne, jest tyle sytuacji, które mi mówią, to nie, to nie może być prawda, jest tyle sytuacji, które ci mówią, a to już tyle lat temu, na pewno nie pamięta, tyle razy zgrzeszyłem, tyle razy potknęła mi się noga, że Bóg na pewno już nie będzie w stanie wypełnić słowa, które mi obiecał. Chcę Ci powiedzieć, że to nie jest prawda że Bóg, jeśli wypowiedział to słowo, On kiedy je wypowiadał, On widział Twoje upadki, On widział Twoją drogę, On widział, mimo że jeszcze się nie zadziała, On widział już to, co jest przed Tobą i nie zmienił swojego słowa, nie zmienił zdania, On dalej trzyma słowo, trzyma go w swoim ręku i On trzyma to słowo i, i tą obietnicę i chce Ci ją dać i chce, żebyś Ty ją przyjął. Więc nie wątp nie poddawaj wątpliwości obietnic, które Bóg ci złożył, bo Jego obietnice są prawdziwe, Jego obietnice są e, skuteczne, Jego obietnice są e, pewne, ponieważ on jest prawdomówny. On jest Bogiem prawdomównym. Chcę Was takim krótkim przesłaniem dzisiaj pobłogosławić. Pobłogosławić Was właśnie takim, takim spojrzeniem na Boga, który jest gwarantem tego, że otrzymujemy to, co prosimy, że to On jest tym, który mówi, w moje imię prościa, otrzymacie. Nie w swoje, nie na swoich opierając się zasługach, nie na swoich zdolnościach, nie na swoich umiejętnościach, ale oprzyj się na Panu, oprzyj się w swoim przychodzeniu do Ojca na Jezusie, na tym, którego On ci ofiarował, bo w naszym całym chrześcijańskim życiu chodzi bardziej o to, co Bóg dał Tobie. Niż to, co Ty możesz ofiarować Mu z powrotem, bo nigdy to nie będzie wystarczające, co damy my, by temu dorównać. Nie jesteśmy w stanie dać Mu tyle samo, nie jesteśmy w stanie dać mu chociaż jakieś cząstki tego, co On nam dał, bo On dał nam samego siebie. Wszechmogący Bóg dał nam i daje nam ciągle samego siebie. Daje nam go w swoim słowie, daje nam Go w Eucharystii, w sakramentach, daje nam każdego dnia tak wiele pokarmu, abyśmy mogli brać, czerpać Najadać, abyśmy mogli być tymi, którzy niosą go dalej. I o to Cię Panie chcę dzisiaj prosić, byś pobłogosławił wszystkich, którzy oglądają teraz ten kwadransik, pobłogosławił miłością do Słowa Bożego, miłością do Twoich obietnic, miłością do tego wszystkiego, co sam Panie masz i co sam zaplanowałeś dla naszego życia, abyśmy kochali Twoje plany, kochali Ciebie i chcieli iść. Zgodnie z Twoją wolą w naszym życiu. O to się modlimy, o to Cię prosimy. W imię Jezusa Chrystusa. Niech tak się stanie. Amen. Dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie też zbiórkę na to, żeby chwała Mu się dopięła do końca i za to, że możemy e, dzięki Wam, też dzięki Waszej modlitwie, trwać w służbie, trwać w skupieniu na tym, co należy do nas. A w tych wszystkich rzeczach, które robimy razem, idziemy wspólnie, biegniemy wspólnie i wierzymy, że będziemy oglądać jeszcze większe dzieła Boże w naszym życiu. Do zobaczenia. Trzymajcie się dobrze i smacznego niedzielnego rosołku.